Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Kynologia w pigułce. Remigiusz Czech, menedżer Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Psa Rasowego Kennel Club i Bartłomiej Juszczak.
Dzień dobry.
Kolejne ważne tematy. Zaczynamy od tego mniej przyjemnego, no bo zawsze jest tak, że jeśli dzieje się coś w Polsce takiego, co może mieć wpływ na polską kynologię, to Kennel Club jest tym żywo zainteresowany. I podobnie było kilka tygodni temu, kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że minister środowiska planuje rozporządzenie, które będzie regulowało zwyczaje, zasady polowań i choć w pierwszej chwili może się wydawać, że polowania i kynologia to nie do końca idą w parze, ale jest też przecież kynologia łowiecka, tak, i psy myśliwskie. No i to rozporządzenie, projekt rozporządzenia zakładał, że psy tylko z rodowodami F C I, no nie do końca dobrze to było sformułowane, bo było nawet ta w F C I, tak, co, co, co jest, no zupełnie nie, nie ma miejsca, tak, bo F C I hodowli nie rejestruje.
W hodowlach zarejestrowanych w F C.
Będą mogły być używane do polowań tylko takie psy. Kennel Club zareagował, wysłał pismo do Ministerstwa Środowiska.
No tak, no tutaj trzymamy rękę na pulsie i działamy. Zobaczymy, jak to się wszystkie te procedury rejestracyjne tutaj zakończą, jaki będzie odzew z Ministerstwa Środowiska. No, poprosiliśmy o komentarz do sprawy rzecznika prasowego Ministerstwa Środowiska, także odniesie się na pewno do, do zadawanych pytań przez nas, no i wtedy zobaczymy. No, z tym, co żeśmy się zapoznali, jeżeli chodzi o samą kwestię e, odniesienia do naszego pisma, nie wiem, kto pisał w ogóle tutaj tą, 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 tą opinię i to uzasadnienie.
Ja może przeczytam. Wskazanie hodowli zarejestrowanej w Międzynarodowej Federacji Kynologicznej F C I lub we współpracującymi z nią organizacjami eliminuje z obrotu psy z tak zwanych pseudohodowli, które nie spełniają wymogów w zakresie zapewnienia odpowiednich warunków przetrzymywania oraz rozmnażania psów, na przykład w odniesieniu do dolnej i górnej granicy wieku suki przeznaczonej do rozmnażania czy ilości miotów w danym roku. No to właśnie to są pytania, które już mailowo zadaliśmy rzecznikowi Ministerstwa Środowiska, ale będziemy go pytać także, kiedy zgodzi się już na rozmowę przed kamerą, w jaki sposób chociażby Związek Kynologiczny w Polsce sprawdza, czy hodowle, które są prowadzone w, pod egidą tego związku nie są pseudohodowlami. I co rzecz,
Znaczy nie rozumiem w ogóle tutaj tego słowa, tak, pseudohodowle, no bo jeżeli mamy e, zarejestrowane stowarzyszenie, które działa na podstawie ustawy o stowarzyszenia i ochronie e, zwierząt, drugiej ustawy, no to eliminuje tutaj jakiekolwiek pseudohodowle. Są hodowle, które nigdzie nie są zarejestrowane i sprzedają zwierzęta po prostu na szarym rynku, tak? I, i taką patologię trzeba po prostu piętnować i eliminować z naszego środowiska. Ale tutaj oni napisali to, że można tak zrozumieć, że jest tylko jeden związek, a reszta to są pseudohodowle, tak? No to niech oni się wypowiedzą przed kamerą właśnie, no jak według nich to jest. No nie wiem tutaj ta dalsza treść tego, tej odpowiedzi, gdzie tutaj jest mowa o kontrolowaniu, ile jest miotów, ile suki miały miotów w skali roku i tak dalej, no to od tego są prowadzenie ksiąg hodowlanych, także no jest to...
jak to wygląda w Kennel Clubie, może powiedzmy, suka może rodzić do którego roku życia?
Jest, jest, jest prosty regulamin, który nam wszystko tutaj reguluje. Mamy wiadomo wytyczne napisane, że do ósmego roku życia może suka rodzić, może mieć, posiadać e, raz w roku miot, tak, który jest zalecany. Jeżeli się zdarzy rzeczywiście, że jakaś tam będzie e, drugi rok się pojawi w ciągu najbliższych kilku miesięcy, to hodowcy są informowani o tym, że już więcej miotów nie można mieć i dostają upomnienie. I o to naprawdę dbamy, żeby no, nie było takiego, że suka co e, cieczkę jest kryta i, i, i rodzi szczenięta, tak, że no tutaj no sama podstawa prowadzenia ksiąg hodowlanych, to nie po to inwestujemy ogromne pieniądze w programy informatyczne, w własne systemy, żebyśmy takich podstawowych informacji nie mieli. No.
Nasz problem polega na tym, że e, wpisuje się do polskiego prawodawstwa, do rozporządzeń, do ustaw, próbuje się wpisać nazwę związku, y, który tak naprawdę no, w tej chwili działa w oparciu o nie wiadomo co, bo do tej pory nie wiadomo, kto tym związkiem rządzi i um, boli to z tego względu, że próbuje się wprowadzić monopol organizacji, która ma y, gigantyczne y, problemy i która no, funkcjonuje w tym momencie tak y, na słowo honoru tylko.
No gdzieś to lobby cały czas trwa, no, no to wiadomo, że są na rynku osiemdziesiąt lat i, i gdzieś to już takie jest zaszłościowe, można powiedzieć, tak, że, że byli jedyni i zawsze szli w tą stronę właśnie tego, tego monopolu kiedyś, jak to za komuny było i tak pewnie zostało do tej pory i, i w tą stronę to idzie. No tylko że nie zauważyli, że prawo się zmieniło, świat się zmienił, trochę to wszystko przyspieszyło, oni gdzieś tam sobie są w tyle, ale no mówię, no tak jak żeśmy rozmawiali, Panie Bartku, no to nie jest nasz problem, my robimy swoją pracę, uważamy, że powinno to iść w ogóle w inną stronę, także no, powinniśmy się zająć rzeczywiście rzeczami takimi podstawowymi, jak ostatnio rozmawialiśmy na temat e, uwarunkowania prawnego, choćby tego chipowania, tak, tej jednej bazy i tak dalej. To są ważne rzeczy, a tutaj znowu gdzieś potajemnie ktoś jakieś zapiski robi i co dziwne, próbują to przepchnąć kiedy?
Kiedy mamy koniec kadencji Sejmu, tak? I takie wrzutki, no co, co, co jak Sejmy się zmieniają, także zawsze jest punktowane jakieś e, prawa dotyczące, no niekoniecznie już samej kynologii, ale, ale zwierząt, także no, co cztery lata ten sam problem.
No to na zakończenie tego nieprzyjemnego tematu powiem tylko tyle, że w przypadku autopoprawki Krzysztofa Czabańskiego, która również próbowała wprowadzić taki monopol, i o tym napisaliśmy ministerstwu, i Najwyższa Izba Kontroli, i Biuro Analiz Sejmowych wydały jednoznacznie opinie negatywne i podobnie będzie w tym przypadku, a o takich wątpliwościach dotyczących tego projektu na pewno będziemy rozmawiali z Ministerstwem Środowiska i rzecznikowi albo wyznaczonej osobie, wyznaczonemu urzędnikowi na pewno te pytania zadamy i myślę, że tutaj widzowie Kynologii w Pigułce będą mogli odpowiedzi usłyszeć, bo to jest bardzo istotne.
Przede wszystkim usłyszeć, tak,
To przechodzimy do tych przyjemniejszych tematów, tak, naszych.
tak, bieżących spraw naszych, także.
Odbyła się klubowa wystawa połączona z piknikiem rodzinnym w Stawiszynie, wystawa psów rasowych oczywiście, na terenie Ośrodka Straży dla Zwierząt. Fajna impreza, bo mimo że kameralna, to jednak sporo hodowców Kennel Clubu się zjawiło. Tutaj nie, nie było takiej szansy, żeby przyjechał ktoś spoza naszego klubu, tylko hodowcy i członkowie.
Nie no, frekwencja super, a przede wszystkim no, atmosfera, tak, i to, co działo się już po samej wystawie, czyli ten piknik, także no to rzeczywiście mm, udana, udana. Będziemy cyklicznie to organizować co roku, bo, bo rzeczywiście jest to najlepsza e, droga do tego, żeby nasze środowisko się, się łączyło.
Byli hodowcy także na pikniku, którzy nie wystawiali akurat na tej konkretnej wystawie psa, chcieli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Wyjeżdżali zadowoleni, już zapowiedzieli swoją obecność na kolejnej wystawie.
No, przede wszystkim było to, mówię, taką kwestią, no mówię też spotkania, tak, czyli no wiadomo, przy organizacji wystaw to wiadomo, że wszystko jest, no dosyć szybko się odbywa, tak, a tutaj mieliśmy czas rzeczywiście, że sama wystawa była stricte dosyć szybko zorganizowana, później był czas na, na wolne dyskusje, także na spokoju też można było wytłumaczyć hodowcom, jak, jak rzeczywiście powinny być prezentowane psy w ringu, jak się przygotować do tej pracy. Także było, było naprawdę super, no i samo świadczy o tym, że, że około chyba sześćdziesiąt osób zostało już po wystawie na, na biesiadowanie, no to to jest tą drogą, którą byśmy chcieli prezentować naszym hodowcom, że rzeczywiście nie sama wystawa też, ale rzeczywiście integracja środowiska i, i w tą stronę na pewno będziemy szli.
A jeżeli chodzi już o kwestię konkretnie psów, to warto zwrócić uwagę, że były psy, które no perfekcyjnie same prezentowały się w ringu.
Super, super. Także tam było na co popatrzeć, bo rzeczywiście hodowcy, e, hodowca, który w zeszłym roku był e, z tym Cocker Spanielem, który wygrał tą wystawę, no przez rok czasu zrobił taką ogromną pracę, że pies się sam po prostu wystawiał. Także no, pod wrażeniem rzeczywiście widać było, że, że była praca eksterierowo super, także no same, same plusy, fajna promocja rasy, tak, ponieważ no wiadomo, że tego Cocker Spaniela Nie ma dużo, tak, że, że jest popularny.
Eksterierowo także. A o ile się nie mylę, to właśnie pies nie zakupiony z innej hodowli, tylko pochodzi z, od naszego hodowcy, czyli z, urodził się w tej hodowli.
Tak, to jest od, od naszych, naszych, tak, naszych, od naszego hodowcy, także no same, same plusy.
Ci, którzy no już nie mogą się doczekać kolejnych emocji, pewnie nieco innych niż w Stawiszynie, bo to nie będzie na pewno kameralna wystawa, no to możemy tych z Państwa tutaj zapewnić, że już niebawem, bo piętnastego września krajowa wystawa w Opocznie.
No tak, no to już będzie show taki jak, jak, jak przysłowiowy naszym Adamowie, także no to wiadomo, że już będzie typowa, typowa wystawa. Także też, ale będzie sporo też atrakcji, także na pewno wszystkich zapraszamy na wystawę.
Co warto podkreślić, w centrum miasta, czyli liczymy na odwiedzających też, tak.
Lokalizacja super, tak. Także myślę, że frekwencja będzie już po zgłoszeniach widać, że, że będzie sporo, także
Oczywiście formularz jest dostępny na naszej stronie internetowej. No nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy jeszcze nie wspomnieli słowa o sędziach, bo choć wystawa krajowa, to no rzadko która wystawa krajowa ma tak dobrą obsadę sędziowską. Będą sędziowie z zagranicy, z Wielkiej Brytanii, tak.
z Wielkiej Brytanii, tak.
Nazwisk nie zdradzamy z wiadomych przyczyn, natomiast nie są na pewno, przynajmniej jeżeli chodzi o nazwisko jednego sędziego, nie jest pierwszy raz w Polsce, już oceniał, ale hodowcy Kennel Clubu nie mieli okazji od tego sędziego mieć oceny, także szczególnie zachęcamy tych z Państwa, którzy no tam powiedzmy, że zbierają te certyfikaty, próbują zdobyć kolejne certyfikaty na czempiona Polski czy młodzieżowego czempiona Polski i brakuje im po prostu ocen od innych sędziów.
Jak zwykle niespodzianki, także
No, zazwyczaj jest tak, że jeżeli tacy sędziowie psa docenią, no to jest się faktycznie czym chwalić. Także warto skorzystać z zaproszenia na naszej stronie internetowej formularz na wystawę w Opocznie, także formularz, w którym można wpisać imię i nazwisko młodego prezentera. Też o nagrodach młodego prezentera będziemy informować. Będzie także przeprowadzony konkurs Najlepsza Para Hodowlana, także wiele atrakcji, wystawa o puchar burmistrza Dariusza Kosno już piętnastego września. Zachęcamy do zgłoszeń. A za uwagę w dzisiejszym odcinku Kynologii w Pigułce bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
do zobaczenia.
Do zobaczenia.